No, dobra. Dochodzenie zakończone. Talal codziennie urządza przegląd w magazynie Zaatakuj następnym razem. Okej, mamy 208, nie wiem czy to metrów, kroków, nie wiem. O Boże, jaki to jest lewy. Nie mógł się złapać. Waś szybko i pójdziemy go zabić, zakończymy odcinek. Yeah. Nie, no co za picza tempa, to ja nie dźwigam. O Boże, Altair, co ty robisz? O Boże, ludzie, ludzie. Okej, dobra, ciśniemy, dawaj, dawaj. Okej, dawaj, dawaj.
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego.
Kurde, po jakiemu oni gadają?
Błagam, ratunku!
Pomógłbym ci, ale mi się śpieszy.
Czy interesują cię może moje towary?
Okej. Byłem wczoraj na... Wczoraj? Przedwczoraj, wybaczcie. Przedwczoraj byłem na premierze filmu Szybcy i Wściekli.
Dziwne.
Tą szósteczkę i powiem wam, że fajny film.
Przestanie się wygłupiać jakiegoś powodu.
Ale trochę takim dla mnie minusem było, że
Nie masz dokąd uciekać, starcze.
mało było akcji w tym filmie, znaczy akcji było dużo, ale mało było ścigania.
Ten głupiec robi.
Irytujesz mnie!
Okej, dobra, jakby się tam przedostać. Okej, już wiem jak.
Wynocha!
Nie rób mi krzywdy!
Nie masz po co tu stać! Odejdź!
Idę, idę, spokojnie.
Proszę! To boli!
Nie masz dokąd uciekać, starcze.
Zapłacisz za to głową! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Nie masz dokąd uciekać, starcze.
Okej, dobra.
Nie zrobiłem nic złego!
No i idziemy.
Za co?
Ach, cholera, to nie w tą stronę. Fuck my life. Ludzie Talala.
Błagam was! Błagam!
Dobra, idziemy. Idę, idę, spokojnie. Pułapka?
Co teraz, handlarzu niewolników?
Nie nazywaj mnie tak. Chcę im tylko pomóc. Tak samo jak kiedyś ktoś pomógł mnie.
Trzymanie ich w okowach to żadna pomoc.
Uratuj mnie!
W okowach? Tu są bezpieczni. Przygotowuję ich do nadchodzącej podróży.
Jakiej podróży? Do życia w niewoli?
<laughs> Nic nie wiesz. Byłem głupi, że cię tu sprowadziłem. Myślałem, że ujrzysz i zrozumiesz.
Rozumiem doskonale. Pokaż się.
A, czyli chcesz zobaczyć tego, kto cię tu wezwał.
Nie ty mnie tu wezwałeś. Przyszedłem sam.
Ha, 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 ha. Doprawdy? A kto zdjął rygle z drzwi? Oczyścił dla ciebie ścieżkę. Czy choć raz musiałeś wznieść ostrze przeciwko jednemu z moich ludzi? A? Nie. Wszystko to zrobiłem dla ciebie. Więc stań w świetle, a zrobię ci ostatnią przysługę. Teraz stoję przed tobą. Czego pragniesz?
Zejdź do mnie. Załatwmy to honorowo.
Dlaczego zawsze musi się to kończyć przemocą? Nie mogę ci pomóc, bo tego nie chcesz. A ja nie pozwolę zniszczyć mojego dzieła. Nie pozostawiasz mi wyboru. Zginiesz.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Nie wchodź tam, gdzie cię nie proszą!
Ach.
Nie ociągać się!
Niemożliwe!
Kończcie z nim!
Yeah. Oh.
Łapię cię!
Come on. Come on, come on.
Zabijcie go wreszcie!
Yeah. Wybaczcie, że i tak nie komentuję, ale postaram się skupić na walce.
Co za niekompetencja!
Yeah.
Co z wami?
Dawaj, yeah.
Zabrać go ode mnie!
Burada durman yasak. Çekil git.
Git.
Moja rodzina choruje i chcę dać im nieporonioną pomóc.
Precz! Odejdź! Precz!
Masz coś do powiedzenia?
Stąd nie ma wyjścia. Jest skończony.
Come on!
Z drogi!
To nie wygląda dobrze.
Co ty robisz?
Biegnij, biegnij.
Ruszać się!
Zostaw mnie w spokoju! Stać twardo, bracia!
Nie dasz rady mi uciec!
Kurde.
Pomocy!
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Nie masz już dokąd uciekać. Zdradź mi swoje sekrety.
Moja rola się skończyła. Bractwo nie jest na tyle słabe, by moja śmierć mogła je powstrzymać.
Jakie bractwo?
Nie tylko Al-Mualim ma plany co do Ziemi Świętej. Nic więcej ci nie powiem.
Skończyliśmy więc. Błagaj swojego Boga o wybaczenie.
Dawno nas opuścił. Opuścił mężczyzn i kobiety, których przyjąłem pod swój dach.
Co masz na myśli?
Żebracy, dziwki, ćpuni, trędowaci. Wydaje ci się, że to materiał na niewolników? Nie nadają się nawet do najpospolitszych zajęć. Nie. Brałem ich do siebie nie po to, by ich sprzedać, ale aby ich uratować. A ty i tak zabiłbyś nas wszystkich.
Nie. Czerpiesz zyski z wojny, ze zniszczonego życia.
Tak, oczywiście, że tak myślisz w swojej ignorancji. Odgradzasz swój umysł? Tacy jak ty robią to najlepiej. Nie widzisz w tym ironii? Nie, zdaje się, że jeszcze nie. Ale zobaczysz.
Okej, teraz uciekamy szybko.
Tylko zabiłeś człowieka. Ktoś tu traci życie.
Nie pozostaniesz tu żywotny! Musisz umrzeć!
Będę biegnął w kierunku tego biura asasynów.
Nędzny złodzieju, uczczę ci za to dłonie!
Geber kafir!
Co to jest?
To on! Tam! Brać go! Stąd nie ma wyjścia! Jest skończony! Widzę go! Tam jest! Nie zdoła uciec!
Geber kafir! Gel buraya! Gel buraya!
Dobra, spadamy.
Poddaj się! Nie masz dokąd uciec!
Wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Okej. Poczekam, aż oni pójdą.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy. Nie ma większej chwały.
To pójdzie, co? Ty.
Zabić go!
No, dobra.
Na wolności jest morderca.
Biegniemy szybko do biura. Nie! Cholera, spadłem.
No, dobra. Dobra, biegniemy tędy, będzie bezpieczniej.
Co on sobie myśli?
Pyk.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Altairze, jak to wspaniale cię znów widzieć. Jak poszła misja?
Skończona. Talal nie żyje.
A, wiem, wiem. Całe miasto o tym wie! Zapomniałeś już, co to jest finezja?
Wprawny zabójca upewnia się, że ludzie zauważą jego pracę.
Nie! Wprawny zabójca panuje nad swoim otoczeniem.
Możemy się spierać o szczegóły, Maliku, ale fakt pozostaje faktem. Wykonałem zadanie, które zlecił mi Al-Mualim.
A więc idź! Wracaj do starca. Zobaczymy, czyją weźmie stronę.
Obaj jesteśmy po tej samej stronie, Maliku.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Życia! Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni!
Dobra. Zabójstwo zakończone. Wracamy do Al-Mualima.
Szlak! O co chodzi tym razem?
Mam dziwne odczyty temperatury. Animus chyba się przegrzewa.
Chryste, jak nie urok to... Ile to potrwa?
Za wcześnie, żeby stwierdzić.
Te opóźnienia są nie do przyjęcia, panno Stillman. Oczekuję raportu co godzinę.
To trochę potrwa. Może pójdziesz się położyć. Postaraj się odpocząć.
Pogadamy z Lucy. Ile da radę? Da radę z nią pogadać, czy nie? O, da.
Dlaczego zawsze na ciebie krzyczy? Przecież to jego maszyna.
Jego teoria, ale nie on zbudował urządzenie.
Więc kto? Ty?
<laughs> Nie. Abstergo ma cały oddział inżynierów. Niewiele jest rzeczy, których nie mają, ale ja nadzorowałam budowę. Pewnie dlatego tak się wścieka.
To palant.
Jest pod presją. Jak my wszyscy.
Nie wierzę, że jeszcze go bronisz.
Warren uratował mi życie, więc pozwól mu się trochę wykrzyczeć, jeśli tego właśnie potrzebuje.